Jesteśmy na obiektach Politechniki Lubelskiej, za co serdecznie dziękujemy kanclerzowi przede wszystkim za udostępnienie nam boisk, za udostępnienie nam hali, za udostępnienie auli, gdzie mogły być, mogłaby, mogły być zajęcia teoretyczne. Tutaj znajdujemy się w miejscu, gdzie są zajęcia praktyczne. W dniu dzisiejszym, jak co roku, kolejna sesja konferencji Grassroots dwa tysiące dwadzieścia trzy. Myślą przewodnią tej konferencji jest dobre środowisko, zawodnik w centrum gry oraz bezpieczeństwo dzieci. I cały plan, harmonogram i agenda konferencji była ułożona właśnie wokół tych trzech tematów. Prelegenci, którzy przyjechali z Warszawy jako pracownicy P Z P N-u, świetnie nam pokazali, w którym kierunku idziemy jako, jako Polski Związek Piłki Nożnej, jako Wojewódzki Związek Piłki Nożnej. Również, również dzisiaj chyba wszystkich miło zaskoczył trening futsalowy. Troszeczkę inne spojrzenie na ten trening, na ten trening futsalowy, bo jak wiemy, był tutaj André, osoba anonimowa, Włoch, więc, więc bardzo dobrze został przyjęty. Cieszę się, że, że liczba tych, liczba mm, uczestników konferencji dopisała. Zapisało się dwieście czterdzieści, myślę, że około dwieście osób. Tak więc, więc fantastyczne wydarzenie. Jeżeli cały czas na hali jesteś, grasz, to elementy, ta piłka zdecydowanie inaczej się odbije, szybsza jest, więc ten czas reakcji u zawodnika nauczonego zdecydowanie będzie lepiej, lepiej, lepiej rozwinięte. Więc, więc André dobrze to zauważył, że można, można mieć korzyści, kiedy zawodnicy w międzyczasie, można tak powiedzieć, albo przy okazji gdzieś próbują grać na hali czy, czy w, w futsalu. No to generalnie to też tak mówimy o futsalu, tam określone przepisy są i określony rodzaj piłki, więc, więc też, też trzeba wziąć na to poprawkę, ale tak, zgadzam się z André, że, że te elementy, które mm, wykształcą sobie młodzi zawodnicy, na pewno im się przydadzą w piłce, w piłce na boisku.
Na dzisiejszej Akademii Grassroots w części praktycznej przeprowadziliśmy dwie jednostki treningowe. Pierwsza jednostka treningowa poświęcona kategorii Żak, gdzie tematem było nauczanie gry w atakowaniu w sytuacji dwa na dwa i celem nadrzędnym było zdobywanie przestrzeni. W drugim treningu, gdzie uczestniczyła drużyna z kategorii Orlik, obie drużyny były z klubu sportowego A P Bronowice Lublin. Ten klub posiada brązowy certyfikat P Z P N u. Jeśli chodzi o lekcję pokazową dotyczącą kategorii Orlik, celem było zdobycie przestrzeni, zasada zdobywania przestrzeni, natomiast jeśli chodzi o działania, było to tworzenie linii do podania. I obie jednostki treningowe, zarówno Żaka, jak i Orlika, uważam, że stały na wysokim poziomie, a to ze względu na wysokie wyszkolenie indywidualne zawodników klubu A P Bronowice i z tego miejsca chciałbym podziękować trenerowi Piotrowi Wójcikowi za umożliwienie przeprowadzenia zajęć na, na jego grupie. Wierzę w to, że było to efektywne spotkanie i myślę, że zaspokoi tutaj część trenerów, która tak licznie uczestniczyła w dzisiejszej konferencji.